Okablowa-
No, dopiero sobie rozmieniłam, a pan mi teraz drobne zabierze.
Okablowali mnie i podsłuchują teraz. Zbierają materiał o mieszkańcach Łodzi, takich jak my, którzy chodzą i zarabiają uczciwie, a nie kradną.
No rozumiem. Dziękujemy jednak.
No to nic. Miłego dnia życzę. Ik. No niestety. O Jezus. Mają swojego. O mój Boże. X to najtańsze. Jak łyse konie się znamy. Zresztą mieliśmy wiele przygód. Nie jest to żadna tajemnica, że pracowaliśmy w milicji i w policji i byliśmy przewodnikami psów. Jak Kazimierz się przyjął do policji, to ja go uczyłem, jak się z psem chodzi.
Rozstawaliśmy się, później żeśmy znowu się schodzili. To różnie w życiu bywa, jak w małżeństwie, nie? On się wcześniej zwolnił, no i przez znajomka załapał tą robotę, a później mnie wciągnął, no bo ja się zwolniłem, to on mnie wciągnął później. I tak żeśmy później już razem żeśmy chodzili.
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Nie, bo dopiero byliście, panowie, jeszcze jest czysto. Kiedy będziecie? W przyszłym tygodniu?
No, może być.
No to w przyszłym tygodniu.
Dobra.
Ja nie kradnę, nie stanę pod bramą i nie będę prosił tak, jak stoją niektórzy i oni mają więcej niż ja. Bo oni stoją i pięćdziesiąt groszy złotówkę, dwadzieścia groszy i cały dzień napity. No, to cieplej się zrobiło.
Jest cieplej niż wczoraj.
No, wczoraj to ten wiatr był straszny.
No to jest i tak, i tak. To znaczy mamy swoje stałe punkty, gdzie chodzimy. Na stałe punkty, nie? Już od kilku lat chodzimy, ale przy okazji jak się idzie, no to jak widać, że jest brudna szyba, no to wchodzi, wchodzi człowiek i się pyta, czy się zgadzają, czy nie. Jak się zgodzą, to, to, to następnemu człowiek łapie, nie? To są nieraz tacy, kurwa, czyściciele, którzy umawiają się, a nie przychodzą. No. Umawiają się i nie przychodzą.
Teraz konkurencja to jest niesamowita, bo jest recesja i praktycznie każdy może sobie wziąć drabinę, wiaderko, ściągawka raptem kosztuje tam parę groszy, gąbkę można znaleźć sobie na śmietniku i oni zapitalają, no.
Jak mi się nie chce, no to nie wychodzę. Nie mam kierownika, nie mam majstra, nie mam dyrekcji, nie? Sam sobie, że tak powiem, o. Chce mi się, wyjdę, robię. Nie chce mi się, nie wychodzę. No ale jak nie wyjdę, to nie zarobię.
Te solarium to ostatnio myłeś?
Słucham?
Te solarium to myłeś?
No.
No to on powiedział, że zamazane było. Ja nie myłem przecież.
Co?
Ja nie myłem.
Byliśmy tak.
Nie.
Ja byłem.
Nieraz potrafimy, no pan nie uwierzy, no ale potrafimy z Aleja Piłsudskiego, przy Kilińskiego przychodzić tu na bałuty, żeby zarobić parę groszy. Nie? Nieraz jak jest pogoda i się wszyscy zgadzają, to możemy zarobić nawet po pięćdziesiąt złotych na dwóch. No. Znaczy na jednego, no. No bo przecież tak jak mówiłem, że dzielimy się finansowo zawsze pół na pół.
To jest, nie jest ciężka robota, tylko że momentami jest niebezpieczna, bo jak są wysokie szyby, no to trzeba wejść wysoko, nie? Jak się jest czego złapać jeszcze, to jeszcze w miarę jest, że tak powiem, bezpiecznie. No a jak się nie ma czego złapać, to człowiek improwizuje.
No, trzeba sobie jakoś radzić, no. Ja do, do księdza nie pójdę i nie powiem, poratuj mnie paroma groszami, nie? To czysto. Ten nie chce.
Nie, nie?
To nie chce. Tutaj możesz wejść się spytać.
Byliśmy.
No ale to ile? Z dwa tygodnie temu. No to możesz wejść się spytać. No, jeszcze powiem, że nakręcane. Można by było.
Albo jak na Pomorskiej, ja wchodzę do sklepu i, i ja mówię, poproszę pół litra denaturatu. A on mówi, jakiego? Ja mówię, jak jakiego? Denaturat. A on mówi, ale biały czy niebieski? A ja mówię, co za różnica? Ja mówię, ja do szyb potrzebuję, panie, a ja do szyb potrzebuję, a nie, a nie do picia, no.
To się nazywa, proszę pana, patriotyzm lokalny. Patriotyzm lokalny. Ja tak kocham tą Łódź, że ja, no ja się w życiu z tej Łodzi nie wyprowadzę.
Jak jeździłem na wakacje za Wyszogród, jak wracałem z wakacji z Wyszogrodu od rodziny mojej matki, to jak wjeżdżałem na teren Łodzi, to mówię: Łódź, ja cię kocham.